To teraz zobaczmy, czy będzie w stanie ten GAN przy pomocy tego kompresora, bo ten GAN odkręca wszystko i to wierzcie mi, dlatego jest tak mocno, jakby to powiedzieć, ściorany, bo jest używany. Natomiast chcę sprawdzić, czy powietrze w tym kompresorze wystarczy, żeby odkręcić śruby w tym busie. Pamiętajcie, jak używacie bardzo mocnego udarowego klucza, zresztą każdego udarowego klucza, to korzystajcie z kutych kluczy. Nie zakładamy normalnych, dlatego że normalne klucze nie wytrzymują takiej mocnej siły. Odkręcamy. Tego nie testowałem, zresztą widzieliście po śrubie. No i jestem miło zaskoczony, że ten klucz był w stanie to koło odkręcić. No i słuchajcie, odkręcona kolejna śruba. Chodź tutaj z kamerą, żeby każdy widział, że to nie jest świeżo nasmarowana śruba, że ona naprawdę tutaj długo była. Ale dobra, teraz zastanówmy się. Teraz zastanówmy się, co mógłbym sobie w tym teście zarzucić, będąc na waszym miejscu. To, że na przykład te śruby wcześniej popuściłem, nie? Zaznaczyłem, które to są, tak żeby ten klucz udarowy razem z tym kompresorem w tym zestawie był w stanie te koła odkręcić. Dlatego teraz tak, wyciągam kobyłki, oś na dół, zakręcam te śruby, klucz dynamometryczny i wtedy prośba do panów tutaj, gramy to wszystko jednym longiem, tak żeby nie było żadnego cięcia od momentu, kiedy dokręcę śruby kluczem dynamometrycznym. Dobra? I wtedy zobaczymy, czy on będzie w stanie te śruby odkręcić. A jak zakręcamy, słuchajcie, śruby, to nigdy na pierwszy strzał kluczem dynamometrycznym, tylko najpierw, widzicie, łapiemy kilka gwintów, dopiero tak. Tym kluczem też nie dokręcamy. Zawsze do dokręcania kół musi być użyty klucz dynamometryczny. I uwaga, odkręcanko.
Da radę czy nie? Da? Proszę. Na pierwszy strzał. Raz. Dwa. Musimy chwilę przerwać, słuchajcie. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. Zwróćcie uwagę na to, że ciśnienie spadło, bo zaraz po odkręceniu śruby kompresor się włączył, a i tak był w stanie uciągnąć klucz udarowy. Chyba muszę nakrętki zmienić, bo się klinują w kluczu. Słuchajcie, jak jest kompresor nabity, no to nie ma najmniejszego problemu ten klucz w zestawieniu z tym kompresorem, żeby odkręcić śruby, nawet takie czternastki w Sprinterze dokręcone na 155 Nm, czyli